Koronacja Karola i i ksiezna Kate i ksiaze William sie na ulicznej imprezie. William dostal piwo. Ksiezna Kate i ksiaze William byli jednymi z ważniejszych uczestników koronacji Karola trzeciego i królowej Camilli podczas uroczystości w Opactwie Westminsterskim. Syn króla zlozyl przed nim przysięgę wierności i lojalności tak zwany Oath of Allegiance. Potem razem z królewska para wystapili na balkonie Palacu Buckingham. W niedzielę siódmego maja w całym kraju odbywają się uliczne imprezy. Król Karol i królowa Camilla przysłali z tej okazji obywatelom specjalne życzenia. Ksiazecka para, Kate i William, postanowili przylaczyć się do imprez ulicznych. Zaskoczyli wszystkich, gdy pokazali się podczas spaceru w Windsorze. Zrelaksowani i w bardzo luźnej atmosferze przylaczyli się do świętujących Londyńczyków. Ksiaze i ksiezna Walii pozdrawiali tłumy, ściskając dłonie i rozmawiając z biesiadnikami. Brytyjskie media zwrócili uwagę na kilka miłych gestów księżnej. Raz podniosła mala flagę i podała je chłopcu, który niechcący upuścił brytyjski symbol. Chwilę później przytuliła jedna z dziewczynek, która była przytłoczona impreza. Ksiaze William z kolei przykucnął, by porozmawiać z dwójka dzieci w złotych koronach na głowie. Syn Karola dostał nawet od kogoś puszkę piwa Coronationale. Ksiazecka para ściskała dłonie napotkanych Brytyjczyków, życzyli im też miłego wieczornego koncertu. W niedzielę siódmego maja oprócz wielkiego lunchu koronacyjnego przewidziano wspaniały koncert koronacyjny. Ma on być punktem kulminacyjnym drugiego dnia uroczystości koronacyjnych. Rozpocznie się o godzinie dwudziestej zero zero na East Lawn Zamku Windsor. Podczas koncertu wystąpia Take That, Katy Perry i Lionel Richie, Paloma Faith, Olly Murs, Steve Winwood i Nicole Scherzinger z The Pussycat Dolls. Zaproszono także gwiazdora włoskiej opery Andrea Bocellego. Obok niego wystąpia walijski bas-baryton Sir Bryn Terfel, piosenkarka i autorka tekstów Freya Ridings i kompozytor muzyki klasycznej Alexis Ffrench. Stella McCartney wygłosi przemówienie na temat ochrony środowiska.